Siema.
Siemano.
W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy wam przedstawić, jak korzystać z naszego kodu minus dwadzieścia procent oraz opowiedzieć o wlepkach, ale na razie y, użyjemy kodu, pokażemy co i jak. Y, do piętnastego jest y, czynny kod mi-, minus dwadzieścia procent, jak widzicie wyprzedaż minus dwadzieścia procent, używając kodu PiroŚwiry, oraz do piętnastego jest konkurs, gdzie jak zamawiając y, z Pirogrzmota produkty, wpisując w uwadze chcę wygrać kobrę, macie szansę na wygranie kobry, są trzy miejsca. Kwota nie jest jakaś na przykład, że musicie zamówić za daną kwotę, tylko jaką chcecie. Każda cena się liczy, na przykład takie za złoty trzydzieści, no i zamawiacie i gitara. I bierzecie udział. No to na przykład dodajmy sobie...
Ale musicie napisać w komentarzu też, że chce, chcecie kobrę.
Tak, tak napisałem. Nie powiedziałem. No to na przykład dodajmy sobie te Crazy Bulldogi. I na przykład takie. I się ładuje. I jest. Tu zobacz, koszyk już pisze. Dobrze. I teraz wchodzicie, macie jaką kwotę za te dwa produkty, czyli dwadzieścia jeden złotych, no bo kosztuje. I teraz zobacz koszyk, klikacie, się ładuje. I teraz wchodzicie, w jaką metodę chcecie. Ja na przykład bierzemy zawsze, ej, wspaniała metoda płatności kurier pobranie, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, wspaniała informacja. Ej, on chyba musiał kupić ten, to co mówiłem, dobra. I teraz, gdy chcecie wygrać kobrę, wpisujecie tutaj kod rabatowy PiroŚwiry. Yy, używając naszego kodu rabatowego macie szansę, no stuprocentową szansę na dostanie wlepki z naszym autografem, ale to zaraz opowiemy po tym, co teraz robimy.
Powiedz o konkursie na przykład do końca.
Zastosuj kod. Yy, nie można zastosować na te dane produkty. Musicie mieć da-, jeszcze jedną wyrzutnię przynajmniej. Nie możecie mieć żadnych petard, bo kod nie działa na petardy. No to dajmy na to sobie, weźmiemy rakiety na przykład. No i dodajmy sobie jakiś taki zestaw, nie wiem, jakiś ciekawy. Na przykład taki za czterdzieści sześć złotych. Okan, Orkan. Tu macie Grzmot dwadzieścia, ale tu nasz kod powinniście użyć, żeby wygrać. No i teraz wchodzicie to, macie już większą kwotę. Klikacie zobacz koszyk. Wpisujecie nasz kod rabatowy, czyli PiroŚwiry. Wykorzystaj kod. I kod został pomyślnie użyty. Odejmuję wam dziewięć dwadzieścia. I teraz pobranie, czyli dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i wychodzi wam równe siedemdziesiąt siedem złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. I teraz, gdy przechodzicie przejdź do płatności, Tu stwarzacie, wpisujecie swoje imię, nazwisko, firma, ale to jest opcjonalnie, czyli dla osób posiadających firmę, ulica, kod pocztowy miasto, numer telefonu, adres e-mail, czy stworzyć konto. Jak stworzycie konto, to nazwa użytkownika i hasło. My nie tworzymy, bo mamy. I tu na inny adres, gdybyście chcieli. Ulicę, no i to wszystko. I tu teraz w uwadze piszecie: chcę wygrać cobrę. O, kobrę. No i teraz przechodzicie, sprawdzacie, czy wszystko się zgadza. Kupon Piro, Świry minus dziewięć złotych. Wysyłkę wybieracie, łącznie siedemdziesiąt siedem złotych. No i wybieracie metodę płatności. Czy chcecie szybki przelew, PayPal, może wpłatę na konto bankowe. Ale nie, znikła metoda pobraniem, ale chyba nic nie zaznaczacie wtedy, gdy jest metoda pobrania. Czy przeczytaliście regulamin, tu macie wszystko wpisane co jak. Klikacie, kupuję i płacę. Nic nie wpisaliśmy, no to nie zamówimy. No i wtedy dostajecie na maila potwierdzenie, wszystko ładnie, pięknie. Tu macie numery, jakby was interesowało, Zgorzelec, numer telefonu i kontakt. I teraz kolega opowie o wlepkach co i jak.
Używając naszego kodu i jak uży... użyjecie naszego kodu, to do każdego zamówienia będą dodawać wlepy z naszymi autografami. Obydwu będziemy je podpisywać. I co?
No i to chyba byłoby na wszystko. Wlepki to może zobaczycie w konkursach też różnie będziecie mogli wygrać wlepki na dwieście subskrypcji. Będzie organizowany mega konkurs z współpracą z Pirogrzmotem. Coś tam zorganizujemy. No i co? No i to by było na tyle. Krótki odcinek, żeby pokazać co i jak. No i co?
Siemano.
No i siemano.